Okej. Misja kukurydza. Cokolwiek to się nazywa. Łapię na kukurydzę, czyli raczej płotka. Nie wiem, czy leszcze biorą jeszcze, czy już biorą. Tak, po długim czasie spławik. Dwa spławiki wyrzucone. Kukurydza na haku. Tyle, prosto, bez finezji. Mamy dzisiaj 29 czerwca. Wietrznie, jak widać. Dosyć silny wiatr ma dzisiaj być. Już od rana wieje. Więc zobaczymy, jak to się skończy. Taki był plan, że ruszę 3 dni temu, więc go realizuję. Niestety marzyłbym o innych warunkach. Przede wszystkim mniejszym wietrze, bo mnie na tej łódce tu może przepychać przy porywach do 50 km na godzinę. Zobaczymy, jest godzina 7:13. Zaczynamy. Trzymajcie kciuki. Pierwsza rybka. Płotka. Siedzi druga płotka. O, szaleństwo. O. Nie jest aż tak wielka, ale ładna. Proszę. Piękne płotki z łódki. Numer 2. Jest i numer 3. Płotki pięknie walczą. Za to je kocham. Niewielkie, ale waleczne. Proszę, jaka ładna płotka. Tłuściutka.
Jest czwarta. Proszę, bardzo delikatnie biorą, nie wiem, czy było widać. Spławik jest dwugramowy. Myślę, że delikatny, lekki. Jest piąta, ale biorą faktycznie niezwykle delikatnie dzisiaj. Niezwykle ostrożnie. Nie mrawo, ale są. Piąta. Jest szósta. Troszkę ładniejsza wydaje się. I chyba tak jest. Ale to ciągle nie olbrzymy. Proszę. Numer 6. Również bardzo delikatnie. 7. Wow, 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 wow. Przesadzaj. Nie jesteś aż tak wielka. Ojejku, co to? Oszalała. 7. Dzisiaj kaszubska, chyba tego nie mówiłem na początku. Kaszuba reguła 20, czyli nieważne co, jak, kiedy, 20 ryb i koniec łapania.
8. Takie średniaste te płotki dzisiaj, no ale trudno. Ale może nagle coś się przytrafi. O, to jest ładne całkiem. Ale dalej średnia. No, niemniej, nie jeden by pomarzył o takich. 9. Jak widzicie, zmiana pozycji nastąpiła. Nie wiem, czy to na dobre. Była dłuższa przerwa. Ale wymiar ten sam. Na razie nic lepiej. 10. Nastąpiło przyspieszenie. No, czy większa? No, troszeczkę. Proszę. Piękna płotka. Może jeszcze nie ten rozmiar, ale już większa. Największa dzisiaj. 11. Gdzie jesteś? Jaka jesteś? No, szaleją te płotki, szaleją. No, typowy wymiar dzisiejszy. No change. Wow. 12, ale tam się szarpie. Szalone płotki. Wow, wow, wow. Proszę pani, ostrożnie. Kimże jesteś? Jesteś tą największą dzisiaj? Pokaż się. No może weźmy na wszelki wypadek podbieraka, bo nie jestem pewny, co widzę. Wow, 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 wow. Wow. Czyste szaleństwo. No jesteś. Jest największa dzisiaj.
No już ta jest ładna. Ła. Kluseczka. 13. No, spokojnie, spokojnie. Co to jest? Co tu mamy? Zmiany gatunku? Glapa. Och no. 13 to 13, jak widzicie. Nie jestem zabobonny. Babcia mówiła, kto wierzy w gusła, temu dupa uschła. Ale co by nie powiedzieć, 13. 14. Zobaczmy, czy... O! Co to? Leszczyk chyba. O, masakra. I już trzeci gatunek nagle. No, czyli leszcze już biorą już jeszcze. No, nie za duży, ale leszczyk. Niezwykle zadowolony jestem, że tak pięknie zapięty. Idealnie. Proszę. Trzeci gatunek. 14. 15. Co to tam jest? Chyba płotka. O, piękna płotka. A, taka złocista. Pięknie wybarwiona. O, jak to się tu zrobiło? Haczyk się gdzieś tu zaczepił. Taka piękna płoć.
16. Więc trzeba było długo polować na szesnastkę. Mała, ale 16. O Jezu, co to jest? Może i najmniejsza dzisiaj? Kto wie. Ale 16. 4 brakują do targetu. Zakładam kukurydzę. Jedno ziarno, drugie ziarno. I wio. Wybija godzina 10 zaraz. Chyba target będzie nieosiągnięty. W sumie to niecałe 3 godziny łapania. 16 ryb. 4 brakują i chyba się poddam. Poddam się, żeby nie zdenerwować małżonki. Mamy dzisiaj rocznicę ślubu, więc... O, jest 17. Widzicie? O, cóż to? Ładna płotka. Chodź, tatu, chodź, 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 chodź. Dobra, jest 17. Wracając, no jest 17 ryba. Rocznica. Nie wziąłem telefonu. Nie mam jak małżonki poinformować, uspokoić itd. Itd. Itp. Więc brakuje 3 już tylko, ale chyba, no dobra, do równych 3 godzin. Było 7:13, 10:13 kończymy. Jest 18. Myślałem, że nie zaciąłem, a ona chyba płynęła w moim kierunku z pokarmem w gębie. Jest 18.
19. Proszę, 19. Mamy 19 i 10:13. Brakuje jednej do targetu. I co zrobić teraz? 3 godziny minęły. Chyba trzeba osiągnąć target. Miejmy nadzieję, że nastąpi to szybko, a nawet już jest w 13 minucie. Równo 3 godziny 20 ryb. Ok, teraz mogę zmykać na rocznicę. Finito.